Cześć, tutaj MrAssassinu i witam Was w kolejnej bitwie u Assassina. Dzisiaj spotykamy się z graczem Misiek978 na mapie Przełęcz i z jego plutonowym, który ma fajny nick Mroczny Rower. Prowadzi on pojazd T54E1. Bez zbędnego przeciągania zobaczmy, co w tej bitwie się podziało. Jak widzimy, od razu większość czołgów kieruje się do przodu. Niestety znowu mi powtórki lagują, a i teraz powinno być dobrze. Widzimy, dużo czołgów kieruje się tutaj na wprost, na przepychacz. Jak na razie nie wiemy, czy na banana, czy na wprost, czy na most. Jak widzimy, na most na razie nikogo nie widzę, aby tam się kierował. Wszyscy jadą w większości na banana. Zobaczymy, jak ta powtórka się potoczy. Misiek tutaj razem ze swoim plutonowym celują na lewą stronę. Pojawia się komet. No niestety jest to zbyt szybka akcja, żeby można było w niego przycelować. Misiek zostaje wyspotowany, no ale nie wiem, czy nie czasem przez tego kometa. Chyba raczej przez tego kometa. Leciutkie zamotanie, chyba znowu wraca na... aby sprawdzić środek, chociaż sam nie wiem. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Pojawia się MT, ale no niestety od razu wycofał. Widzimy, Misiek postanawia chyba się kierować na most. Tak, postanawia się kierować na most. Tam niestety nie ma żadnego sojusznika, więc trzeba tą mapę, trzeba tą flankę chronić. No, nasi sojusznicy są dosyć nieciekawie rozjechani. Większość jest na przepychaczu, tam na lodowcu, ale na bananie też jest trochę graczy. Niestety nasi zaczynają powolutku padać. Na razie są to siódme tiery, no ale nie wiadomo, jak ta bitwa na razie się potoczy dalej. Na moście już jest bardzo dużo przeciwników, są chyba ze trzech przeciwników. Będzie prawdopodobnie ładny przestrzał na nich, bo oni celują raczej tam na lewą stronę. Pojawia się T30 do tego i jeszcze IS-8. Pierwszy strzał w KW4, przepięknie trafiony. Niestety widzimy, że już Misiek został zauważony i będzie trzeba tutaj troszeczkę ostrożniej grać. Celuje znowu KW, znaczy IS-8. Przycelowanie Wisa, niestety pocisk jest zrykosztowany, ale na szczęście Misiek rykosztuje to chyba dwa pociski, tak, dwa pociski są zrykoszetowane, albo była to taka śmieszna odbitka. Znowu przycelowanie na KW4.
Jest pod dość dużym kątem. Na szczęście teraz leciutko skręca, no i widzimy, pestka ładnie weszła. Misiek dostaje tutaj prawdopodobnie krytyczny strzał w gąskę, ale nie jestem pewny, chociaż nie podświetliła się, więc raczej to nie była gąska. Kolejny strzał w KW4. Widzimy, Misiek wybiera dosyć twardy czołg na początek i też dosyć łatwy do strzelania, ponieważ jest w fajnym miejscu. Niestety wycofał się, no i kolejnej pestki nie dostał. Przycelowanie w IS 8 i piękny strzał za 340. Na razie ta flanka jest cała jego, może sobie tutaj pozwalać na dosyć spokojne zabieranie damage'a. 2000 już damage'a jest, na razie bez fragów, no ale widzimy, Misiek tutaj ładnie skubie swoich przeciwników. Pojawia się teraz IS-8, który jedzie bardziej do przodu. Misiek wybiera troszeczkę mocniejszy pojazd do strzelania, czyli T-30. Jeśli on tutaj odda pestkę w naszego bohatera, będzie to dosyć mocna i ciężka pestka. Teraz wyjazd i przycelowanie Wisa 8. Kolejny piękny strzał, już ma 1000 damage'a, 1000 HP-ków IS-8. No a T-30 jest na dwa strzały. Misiek musi się wycofać, bo widzimy, T-30 nie stanie, nie odpuści, będzie dalej jechało. Znowu ustawienie pod side scrapa widzimy bardzo świetne. No i czekamy na przeciwnika. Dosyć spokojna, opanowana sytuacja jak na razie. Piękny strzał w T-30 od boku. Niestety to może być, a na szczęście pestka została odbita troszeczkę ledwo, bo mogła, powiedzmy szczerze, wejść. IS-8 pojawia się od lewej strony. Przycelowanie na Isa, piękne przebicie. Przycelowanie w side scrapa od Isa, chyba będzie przebicie, coś czuję, że ta pestka może wejść. Na szczęście jest odbita, teraz T-30 niestety oddaje potężny strzał za ponad 500 damage'a. Na szczęście Misiek wykańcza już tego przeciwnika. Może zająć się tylko IS-em 8, który teraz tutaj będzie zagrażał, ale myślę, że nie powinien sprawiać dużo problemów, ponieważ jest tylko na dwa strzały. Pierwszy strzał niestety oddaje w tym samym momencie IS-8 strzał, no i jest przebicie za ponad 400 albo coś około 400 set. No ale na szczęście IS-8 jest teraz na strzał. Misiek, myślę, powinien już sobie z tym poradzić. Znowu próba side scrapa, widać tylko tył, niestety będzie to ciężkie do przycelowania. To raczej nie wejdzie, chociaż widzimy, Misiek zauważa skrawek włazu, przepięknie, przepięknie wykończony IS-8 skraweczek włazu. Weszedł pocisk, a IS-8 też zresztą dignął się, czyli można już było spokojnie wyjechać. Teraz Misiek dosyć agresywnie, nie wiem, co się dzieje z powtórką, the fuck. No, na szczęście powtórka się uspokoiła. Misiek, widzimy tutaj, no co się z tym dzieje. Dobra, myślę, że teraz jest ogarnięte. Po lewej stronie są trzech przeciwników, jeszcze tylko żyje nasz plutonowy i Misiek, co jest nie za fajną sytuacją, ponieważ w drużynie przeciwnika zostało jeszcze 6 graczy.
Nie wiem, o co chodzi z tą powtórką, strasznie mi skacze. Prawdopodobnie to jest błąd samej powtórki, bo raczej Misiek tak nie robił podczas bitwy. Dobrze, dobra, na chwilę to przełączę, dopóki nie ma żadnego przeciwnika, bo to jest troszeczkę irytujące. Widzimy, Misiek postanawia kierować się bardziej w stronę bazy. Pojawia się T25 w tym samym momencie, kiedy Misiek tutaj się wychyla, troszeczkę za późno, aby go strzelić. No ale wiadomo, że teraz trzeba wracać na bazę, aby go ściągnąć, bo zaraz zacznie kapować. Na razie tutaj Misiek spokojnie patrzy, czy nie pojawią się następne czołgi. Czarotier jest pilnowany przez mrocznego rowera. T26 prawdopodobnie może być tutaj, czyli Super Pershing. Widzimy dwóch kapujących, czyli prawdopodobnie może być to Super Pershing, ale może być to też IS trzeci, który tam zjechał z lodowca. Teraz się to okaże, chwila prawdy, to dosyć niebezpieczna będzie teraz sytuacja wychylania się na tą stronę. Wiemy, że na pewno jest T25, który będzie miał problem. IS trzeci jest z tej strony, czyli już na pewno jest tutaj Super Pershing. Przycelowanie w niego w dolną płytę prawdopodobnie. Pięknie wchodzi pocisk za całe HP. Teraz T25, który nie powinien stanowić zbyt dużego problemu. Oczywiście Misiek musi jechać do przodu, ponieważ Isa z trzeciego ma z tyłu. Trzeba jak najszybciej wykończyć T25. Niestety jest niesamowity rykoszet w przednią płytę. To powinno wejść bez problemu. Niestety Misiek zostaje objeżdżany. Bardzo niebezpieczna sytuacja, bo teraz każdy damage, każde HP się liczy. Piękny strzał za 399. Pojawia się już IS trzeci, na którego Misiek kontuje. Czy będzie odbicie? Odbicie od T25. IS trzeci na szczęście nie strzela. Strzelił teraz rykoszet. T25 zostaje teraz pięknie wykończone. Nasi Plutonowi mają już po 8 fragów. No i teraz będzie dosyć niebezpieczna sytuacja z tym Isem, ponieważ on jest na dwa strzały, prawdopodobnie nawet na trzy, jeśli można, jeśli się by uparł. No a Misiek jest no też na dwa strzały, ale nie wiadomo jak ten Is. Widzimy teraz przycelowanie, już patrzą na siebie, dosyć niepewnie. Misiek ma troszeczkę lepszą pozycję w tym momencie. Czy będzie przebicie? Strzał! Jest piękne przebicie za 413, ale niestety teraz Misiek ma przeładowanie i on, przeciwnik, chce to wykorzystać. Wyjeżdża dosyć agresywnie. Niestety pestka wchodzi w boczną płytę pod kątem 90 stopni. No i teraz próbuje Misiek dosyć agresywnie wyjechać. Widzimy, już to jest na ostatni strzał. Niestety jest rykoszet. Misiek jeszcze musi oddać dwa strzały w niego, a przeciwnik może tylko wykończyć naszego bohatera na strzał. Dosyć niebezpieczna sytuacja, znowu przeładowanie strzału, niestety gdzieś pod jarzmo. Misiek myślał chyba, że będzie to odbite, znaczy, że to wejdzie w tą przednią płytę. Teraz przeładowanie kolejne, przycelowanie w dolną płytę, czy będzie w górną? Niestety jest kolejny rykoszet, to był straszny błąd celowania w tą płytę. Misiek znowu musi się kontować, aby odbić tą pestkę. Oczywiście celowanie na jarzma, kręcenie się w kółko.
Kolejne przycelowanie, teraz będzie przebicie, piękne jest 428 przebicia. Misiek musi oddać tylko jeden strzał, widzimy, Isus my bardzo się skupia, żeby przebić, no i niestety Misiek zostaje zabity tą pestką. Dosyć długo czekał z tym strzałem, dosyć długo przeładowywał, no i widzimy, poszło. Aha, teraz widzimy na czacie, że miał Amoraka, więc dosyć długo przeładowywał swoją pestkę. Mamy jeszcze tutaj widok na mrocznego rowera, który próbuje jeszcze coś walczyć. Niestety baza jest kapowana i chyba zabraknie czasu na powrót, jeśli będziemy o tym myśleć. Niestety chyba sam muszę manewrować tutaj kamerą, bo widzimy, że jest ona słaba. Pierwszy strzał w KW4, drugi strzał. KW4 jest ładnie wykończone. Tutaj przeczytałem czat, jednak nic takiego interesującego nie ma. No i niestety nie ma szans na powrót, nie ma czasu na powrót. Mroczny wybiera tutaj mostek, ale i tak jakby nawet wybrał przełęcz, to i tak by nie dojechał. No i znowu też, jeśli mam tutaj chwilę, <laughs> przepraszam Was za straszny komentarz podczas walki dwóch isów, ale tak jak mówiłem, muszę się wczuć w klimat, muszę wrócić w ten cykl. Myślę, że już jak wrócę w środę, to bitwy będą o wiele lepiej skomentowane. Teraz pojawia się z lewej strony T29, widzimy na przełęczy, na szczęście niesamowicie obrywa tutaj Mroczny, prawdopodobnie gdzieś tam w silnik. No i to już jest koniec bitwy, można tylko zrobić jeszcze damage'a sobie. Jest odbitka, no i widzimy, więcej się nie da zrobić, już baza jest skapowana. Następny strzał nie padnie, bo znam bitwę. Więc tak, widzimy tam Mroczny, już chyba nie przełączy się, znaczy Mroczny, Misiek niestety nie dał rady. Lewitująca gąska T54. Mniejsza o to, widzimy koniec bitwy, zaraz zobaczymy. Aha, widzimy nawet, ile tu Misiek zrobił, 6255 damage'a, bardzo ładny wynik jak na ISA trzeciego, bardzo dużo. No niestety te dwie pestki, które tam nie wyszły, jedna była definitywnie źle strzelona w ten bok, no ale niestety nie było to wyliczone po myśli Miśka. Przejdźmy teraz może do screenów z bitwy, żeby już tu nie przeciągać komentarza mojego. Jak widzimy, standardowo jest masterka, jest też fighter, jest pojedynkowicz, jest fire for effect i brutal z pobocznych, mniejszych medali, a z tych lepszych mamy defendera, czyli obrońcę i oczywiście dużego kalibra. Kolibra. Zawsze mówię kolibra, niech będzie duży koliber. Na następnym screenie widzimy, teraz przerzucę się tak, 6255 damage'a zadanego przez naszego bohatera, 4 fragi i 1669 expa bazowego.
Tutaj jeszcze przerzućmy się na mrocznego rowera. Jak widzimy, zrobił on, gdzie to jest? Tutaj 3211 damage'a, hitów przyjętych jest 12, spenetrowanych 6, niespenetrowanych też 6, no i w oddanych strzałów 19, 12 jest spenetrowanych. Do tego, jak widzimy, jest jeszcze medal specjalisty. Na następnym i ostatnim już screenie mamy informacje tutaj szczegółowe bitwy Miśka. 23 strzały oddane, 17 weszło, 6255, jeszcze raz podkreślę ten wynik, z 300 metrów 1500, czyli też bardzo świetny wynik. Hitów przyjętych 15, hitów odbitych 4, no niestety 11 weszło, więc dosyć sporo. Damage zablokowany przez pancerz jest to 3420, jest to bardzo ładny wynik, nawet jak na ISA trzeciego. On ma ten swój Space Armor po bokach, czyli tam też może trochę powchodzić. Bazy zbitej jest aż 100 punktów, czyli widzimy całość. Oczywiście mogło być więcej, ale nie wiem, czy to pokazuje więcej, czy pokazuje tylko te maksymalne 100. Przebyty dystans prawie 2 km, czyli też dosyć duży jak na czołg ciężki. No i ostatnie informacje, czyli 58 kredytów zarobionych. No niestety trzeba było strzelać z Golda już tam do tego KW, czy do tych, no do innych czołgów. Pamiętajmy, że dobrą bitwę czasem trzeba podciągnąć goldzikiem, dlatego tutaj Misiek traci aż 30 tysięcy, ale mamy za to 1669 expa po dodaniu wszystkich tam bonusików. To by było na tyle w tej powtórce. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i do następnych bitew u Assassina. Cześć!